Park Gródek w Jaworznie. Tak jak już wspomniałam we wcześniejszej relacji filmowej z tego terenu, miejsce magiczne i wyjątkowe. Punkt widokowy na kamieniołom koparki. Centrum nurkowe Orka. Rzeźba terenu jest niestety niszczycielską działalnością człowieka. Po latach trwającej rekultywacji obszar przyciąga atrakcyjną i unikatową przestrzenią. Wielka Łąka pokrywa 17 hektarów terenu po zrekultywowanym wysypisku. Została wysiana wieloma odmianami kwiatów i ziół. Na efekty jeszcze chwilę poczekamy. Zbiornik Wydra. Turkusowy staw hipnotyzuje i urzeka, a wijące się drewniane pomosty z altankami zapraszają, gdy poziom wody jest podniesiony, na stąpanie po wodzie. Park zachwyca mieszkańców Śląska i nie tylko. I co roku pięknieje. Piękna oaza i odpoczynek, aż chce się wracać.
Geosfera Jaworzno. Dawny kamieniołom wapienia. Czynny jeszcze do lat 70. ubiegłego wieku. Teraz spełnia rolę ośrodka edukacyjnego, dzięki któremu możemy poznać przeszłość geologiczną Jaworzna. Bohater kamieniołomu. Model gada sprzed 230 milionów lat. Notozaur. Tężnia solankowa. Opuszczamy geosferę. Ostatnim spojrzeniem z nietypowego punktu widokowego.